Pogoń II Siedlce wygrała 1-0 z Wektrą Zbuczyn w meczu na szczycie siedleckiej okręgówki. Pierwsza połowa nie przyniosła bramek. W końcówce bezbramkowej odsłony gry poważnego urazu kolana doznał Bartosz Wicenciak. Piłkarz Pogoni II prosto z boiska został przetransportowany do szpitala. Poza nim po kontuzjach z trudem boisko opuszczali Krystian Gryglak oraz Bartosz Borkowski.
No pierwszy raz się spotkałem z taką sytuacją i bardzo niepokojące. Życzę chłopakom dobrej diagnozy przede wszystkim, bo to są świetni, świetni młodzi chłopcy, którzy mają naprawdę wysokie rokowania i oby ta diagnoza i wyniki były jak najlepsze i jak najkrótsza rekonwalescencja.
W 54. minucie Siedlczanie wyszli na prowadzenie za sprawą Kacpra Bogusiewicza, który uciekł z radarów defensywy rywali i pokonał Ernesta Zbiecia w sytuacji sam na sam. Wektra, pomimo starań, nie zdołała doprowadzić do wyrównania. Pogoń 2 wygrała 1-0 i znajduje się na autostradzie do piątej ligi. Czy wyścig o awans jest już zakończony?
Myślę, że nie. Myślę, że jest jeszcze sporo kolejek i tak naprawdę w każdym meczu trzeba udowadniać swoją wartość i trzeba grać na wysokim poziomie, tak? Trzeba dawać się przede wszystkim wszystko i całe zaangażowanie musi być w każdym meczu tak naprawdę. Dzisiaj się udało, zagraliśmy dobry mecz. Gratuluję chłopakom, bo naprawdę solidnie popracowali. Tak naprawdę ten mecz można było zamknąć dużo, dużo wcześniej, bo sytuacji ku temu mieliśmy sporo, nie udało się. Troszkę nerwówki też było w naszym wykonaniu, szczególnie po zdobytej bramce, no ale summa summarum zdobywamy 3 punkty, czy to jest 5-0, czy 1-0, 3 punkty wędrują na naszą pulę i to jest dla nas najważniejsze tak naprawdę.
Pogoń nam teraz odskoczyła. Myślę, że będziemy walczyć do ostatniego meczu, żeby jeszcze dogonić. Mamy nadzieję, że rywale też grający z Pogonią będą jeszcze urywać punkty. Myślę, że z przebiegu całego meczu też na ten punkt jednak zasłużyliśmy, albo przynajmniej na bramkę.
26 maja o 11 Pogoń 2 zagra u siebie ze Zrywem Sobolew. Tego samego dnia o 16:30 Wektra zmierzy się na wyjeździe z Promnikiem Gończyce.